Hej! Ostatnio na moim rachunku pojawiła się dodatkowa opłata za połączenia, jakie wykonałam z telefonu w sieci INEA. Dziś zatem pokażę Wam, jak sprawdzać billing, tak abyśmy wiedzieli, za jakie połączenia naliczane są opłaty. Aby sprawdzić billing, musimy zalogować się do serwisu Moja INEA. Dalej przechodzimy do zakładki Moje płatności, a następnie Billing. Tutaj musimy wybrać numer telefonu, którego billing chcemy zobaczyć, a następnie wybieramy miesiąc, z którego połączenia nas interesują. Naliczenia za połączenia dotyczą rozmów z poprzedniego miesiąca. Wybieram zatem mój numer telefonu oraz zaznaczam lipiec i klikam Pokaż billing. Poniżej widzę podsumowanie miesiąca, w którym znajdę takie dane jak mój numer telefonu, pakiet, jaki posiadam dla wybranego numeru oraz całkowitą sumę netto naliczeń za połączenia, SMS-y oraz transmisję danych. Poniżej widzę wykaz moich połączeń. Mogę sprawdzić datę oraz godzinę połączenia, numer, na jaki połączenie się odbywało, a także czas jego trwania, rodzaj połączenia, czyli informacje na temat tego, czy było to połączenie na sieci komórkowe, stacjonarne lub SMS, czy też transmisja danych. Na koniec widzimy kwoty netto i brutto oraz w przypadku transmisji danych ilość zużytych kilobajtów. U dołu każdej strony znajdziemy podsumowanie danej karty billingu, gdzie widzimy kwotę netto oraz sumę danych. Jak widać na moim przykładzie większość połączeń mam na swoim pakiecie, dlatego kwota, jaka jest naliczona za pakiet, to 0 zł. Jednak 11 lipca wykonałam połączenie na komórkowy numer zagraniczny, za który została naliczona opłata 1 zł. W ten właśnie sposób możemy zweryfikować, ile i za jakie połączenia płacimy. Na Waszym rachunku od INEA może również wtedy pojawić się dołączony mini billing, na którym zobaczycie, ile wykonywaliście połączeń, ich sumaryczny czas oraz wartość netto, jaka jest naliczona za te połączenia. I w ten prosty sposób mamy pełną kontrolę nad rachunkami za telefon. Do zobaczenia!